Was, tu Miniok. Dzisiaj chciałam Wam pokazać bardzo fajny domek, no i jeszcze moją willę, którą Wam za chwilę pokażę, ale jest naprawdę gigantyczna. Tutaj jest oczywiście, ja mam w kolorze fioletowym, ale każdy może sobie zrobić, jak chce. Akurat ja to robiłam dla kogoś, kto bardzo lubił kolor fioletowy i złoto, więc jakby <laughs> nie miałam wyboru. Więc takie coś zrobiłam. Tu mamy taki kącik, gdzie można sobie porozmawiać. To jest bardziej, myślę, że do ozdoby taki domek, bo myślę, że nikomu się normalnie na przetrwaniu nie przyda. Chociaż <laughs> to zależy od gustu. Tu mamy jakąś roślinkę i tak dalej. Idąc dalej, tu mamy piecyki, crafting table, jakiś obraz. Wchodzimy do góry. To jest skrzyneczka, sypialnia. Tak, i to jest balkonik. No, jak mówię, na pewno tam nie ma ani magazynu, ani niczego, więc to jest bardziej dla ozdoby domek albo dla początkujących, tak, coś takiego, bo myślę, że nikt się nie zmieści w czterech skrzyneczkach. No właśnie, już zobaczyliście pewnie tą willę. Ona nie jest skończona, ale postanowiłam Wam ją teraz pokazać, bo potem już by pewnie mi się albo nie chciało, albo po prostu nie wiem, kiedy bym to w ogóle skończyła. Więc zaczynamy. Tu mamy taką szatnię do przebrania, butów, w ogóle itp., itd. Tu mamy garaż, o. Tu się przyczepia koniki i to po prostu koniki se tu żyją. Tylko nie wiem, czy one się nie przestraszą tej lawy pod stopami, ale mam to gdzieś. <laughs> Super. Idąc dalej, tutaj mamy salon z takim stoliczkiem, kanapą, shulker boxami. To już jest już taki bardziej <laughs> też dla ozdoby, ale tu już się więcej zmieści, można by było w takim mieszkać. Tu mamy właśnie, no, takie telewizor, ponieważ nie umiałam znaleźć obrazu odpowiedniej wielkości, żeby on się tu zmieścił. No i to tak na razie z tego salonu to na tyle. Tutaj mamy jadalnię z jakąś marchewką, stykami oczywiście pieczonymi, bo ja surowych nie jadam. Z podłogą lawa, woda, lawa, woda. <laughs> Chociaż pewnie wszyscy zauważyli.
Tu mamy kuchnię, tu są ogniska, o, lodówka, przepalarnia, jedzonko w skrzyneczce, blat. Tutaj mamy drzwi do spiżarni. Potem Wam powiem, dlaczego do tego prowadzi taki tunel, ale tu mamy spiżarnię. Oczywiście wszędzie jest zapełniona skrzynkami, w których w środku nic nie ma, bo zajęłoby mi to za długo swoją drogą. Ale tu się wchodzi na górę i tu jest też spiżarka. To może być w sumie fajny patent, taki ładny, jak ktoś chce rzeczywiście do swojego domku na survivalu, czy na hardkorze nawet, bo tu się dużo zmieści. Chyba że ktoś jeszcze mu to nie wystarcza. No ale mnie by wystarczyło. Idąc do jadalni znowu, oj. Mamy wyjście i tu mamy akwarium. Tak, bardzo jasne to akwarium. Ono jest jaśniejsze, tylko jest fioletowe szkło, które przyciemnia oczywiście. Tu mamy taki pokój przy kominku. Taki kominek tu jest. Oczywiście tak, oczywiście musiał być tutaj kubek z kawą, w którym wcale nie jest ziemia. To moja papuszka selata. A, zapomniałam wam pokazać najważniejszego. Pod tymi schodami jest kosz na śmieci, uwaga, lawa. I tu można wyrzucić normalnie, bo tam wskoczyć, jak kto chce. A tu jest tajny pokój. Tajny, tajny pokój. Wchodzisz, można sobie do niego wejść i Steve'ek. Dum. <laughs> Pięknie. Tu idąc dalej, ciągle mówię idąc dalej, nie to. Mamy tutaj drzwi do pokoju zabaw. Nie wiem. Tutaj jakiś patyk, jako długopis i książka. Tu była książka z pięknymi słowami po angielsku, ale już jej nie ma. Tu jest 2 odjąć 1 równa się 1. Ciekawe działanie, jakieś tory dla zabawy, super, kolejka górska w domu. <laughs> Napiszcie w komentarzu, kto miał kolejkę górską w domu. No więc tak, tu mamy znów tunel.
Znów tunel, bo jakby inaczej. Taki wielki tunel. I tu mamy też bez sufitu, no ale trzeba będzie dorobić. Mamy tutaj szatnię z nederytowymi rzeczami, bo są fioletowe oczywiście. Z góry mówię, że ja to wszystko sama budowałam bez jakiegoś pomysłu, czy z internetu zabrania czegokolwiek. Coś tam mogłam jakieś, coś, żeby było jakieś lampiony, że ładnie współgrałem z fioletowym, czy coś takiego, ale jakichś grubszych rzeczy ja tego nie robiłam z internetu, tylko z własnej tutaj głowy. Tu mamy smoka, tu mamy sypialnię. O, tu dużo nie trzeba pokazywać. Na środku pokoju jest latarenka. I oczywiście, ponieważ ja jestem wielką fanką Harry'ego Pottera, to tutaj jest pokój Harry'ego Pottera. Pod schodami mianowicie. <laughs> O, taki piękny, malutki. Tutaj jest chyba, ile pamiętam, pusty pokój. No, to jest pusty pokój. Nie wiem. Coś będzie trzeba tam wymyślić. Możecie w komentarzach też napisać, co można tam dać, bo nie mam pomysłu. Tutaj od razu mówię, że tu jest już do farbowania tych sztandarów. O, jak to się... I to są barwniki. No i tyle. Tutaj, o, tu jest jeszcze takie coś na spoglądanie na... Tu jest jajo smoka. Aha, bo ja na nie klikłam i nie wiem, gdzie ono się zrespiło. I tu się zrespiło. Tak, dłuższa historia. Tu można sobie siedzieć i patrzeć jak w tą piękną nicość. <laughs> Tu jest wyjście w ogóle na pole, ale to wam zaraz pokażę. To w ogóle jeszcze pole nie jest skończone. Nie, i napiszcie też, czy piszecie pole, czy dwór, czy nie wiem co jeszcze, zewnątrz. To jest siłownia. I to jest tak jakby pierwsze piętro i żeby odcinek nie trwał za długo, bo oni się potem czepiają, to ja teraz go zakończę i zrobię drugą część i nagram ją i zrobię i będzie prawdopodobnie też dzisiaj albo może jutro, ale wydaje mi się, że dzisiaj. Dzięki za obejrzenie tego filmu oczywiście. Do zobaczenia, mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę i subika. Nie zapomnijcie o tym. Bardzo się tu starałam, więc proszę, proszę też Zostawić tego subika. Jestem jeszcze niedoszłą youtuberką, ale bardzo chciałabym osiągnąć chociaż 10 subskrybentów. No <laughs> i cóż tu więcej mówić. Pa!